Dobrze. Ale chciałam powiedzieć, że gładka twarz to jeszcze mało. Dlatego, że zawsze mówię wszystkim moim przyjaciółkom, co z tego, że będziecie miały piękne, ładne, gładkie twarze, prawda, używając botoksów, nie botoksów, nie wiem tam czego, skoro będziecie się źle trzymać. Bo wyobraźcie sobie, że yy, no, idziecie, macie piękne twarze, ale idziecie w ten sposób, prawda, ostrożnie i w ten sposób, prawda, przygarbione. No co, od razu widać, że jesteście stare baby, prawda? <laughs> A jeżeli się wyprostujecie i pójdziecie wyprostowane energicznym krokiem, no to to, to daje młodość, a nie, yy, <laughs> że tak powiem, tylko gładka twarz.
No tak, ale trzeba się też dobrze czuć, czyli ta suplementacja jest ważna.
Jest bardzo ważna, bo oglądasz sama siebie w lustrze i widzisz, jak wyglądasz, prawda? I, i, i to ci daje gorsze samopoczucie. Ale o tym chodzeniu to ty musisz pamiętać. I są różne metody, żeby się wyprostować i nawet jak już masz przygarbione, nawet sobie kupić jakiegoś brzęczka, jak się garbisz, on ci dzwoni i automatycznie się wyprostowuje.
I zadbać o to, żeby ten kręgosłup nie bolał.
A, no i zadbać o to oczywiście, jeżeli można sobie pomóc i wziąć ten kolagen, to pomagać, bo, bo, bo wtedy nie boli. No a to już jest, w naszym wieku to już właściwie wszystko boli. <laughs>